Hejo, witam z powrotem, a dzisiaj mówimy o alternatywnych uniwersach. Także czym jest alternatywne uniwersum? W skrócie, ludzie to zazwyczaj piszą AU, więc AU <laughs> jest to zazwyczaj mniej więcej coś w rodzaju takim. Jeżeli macie swój własny świat, swoje ocki, swoje uniwersum pisarskie, czyli wersję taką kanoniczną, czyli wersję poprawną, która faktycznie się wydarzyła i jest to prawdziwa wersja tej historii, no to jest to wersja kanoniczna. Natomiast jeżeli pojawiają się takie jakby rozgałęzienia w tej historii, jest to traktowane jako alternatywne uniwersum. Czyli jeżeli mamy, powiedzmy, te rozłąki mogą wyglądać tak, że macie, powiedzmy, drzewko. Jeżeli macie drzewko, które się rozszerza, no to to jest, że tak to ujmę, alternatywny świat, gdzie bohaterowie podejmują inne decyzje. Jest również inna odmiana tego, gdzie część bohaterów zmienia swój charakter. To jest nieco inny rodzaj alternatywnego uniwersum, jednakże wciąż jest to alternatywne uniwersum, ponieważ jest jakaś alternatywa, coś się zmienia w tym świecie. A skoro coś się może zmienić w tym świecie, to dlaczego świat, cały świat nie może się zmienić? Otóż może. I z tego właśnie korzystamy w tym filmiku, ponieważ w tym filmiku będziemy sobie eksplorować inny świat. Inne pod takim względem, że nie będzie to już ta moja dystopia, o której wam opowiadałam w dwóch, co najmniej dwóch filmach. Ja już sama nie wiem, ile tego powstało, ale tak. Więc robimy tym razem fantasy, alternatywne uniwersum fantasy AU. I teraz jedziemy z rysowaniem Nouri i mam jakiś kawałek historii względnie kanonicznej, gdzie Nouri jest nazwana władcą, więc stwierdziłam, że w sumie pasowałoby, gdyby Nouri faktycznie jakimś tam władcą była. Dlatego w tym uniwersum, w tym świecie rysujemy Nouri jako taką, nie wiem, czy szlachciankę, czy jako królową, czy jako księżniczkę, na pewno nie księżniczkę Disneya. Sorry, tego nie da rady. <laughs> W każdym razie ja nie dam rady czegoś takiego wykonać, więc mamy coś takiego, haha. Więc zrobiłam jej nieco upgrade maski na przykład, żeby miała dodatkowe takie tegesy, odstające elementy metalowe. To samo w sumie zrobiliśmy jej na sukience. Dodaliśmy gorset. Ile tam warstw tej sukienki jest, nie wiem, nie mam pojęcia, bo nienawidzę rysować falbanek. Zgubiłam mój wątek, ale ogólnie jeżeli chodzi o to uniwersum, które teraz tworzymy, jest ono mniej więcej na podstawie, nie tyle na podstawie, ale opierałam się w rysowaniu placek na ten odcinek z mojego poprzedniego odcinka, w którym rysowaliśmy postacie do D&D. W sensie nie rysowaliśmy postaci do D&D, matko kochana. Nie tak było. To było tak, że najpierw ja narysowałam portrety. Portrety użyliśmy do filmów z LoreOC. Portrety użyliśmy do filmu z LoreOC. Natomiast potem zrobiliśmy kartę i na tych kartach używaliśmy tych portretów, żeby robić karty do D&D. Jest to dość biedne robienie tych kart. Wciąż mamy tylko 15 z tych kart, które w dodatku nie mają rewersów, mamy tylko awersy, więc zastanawiam się, czy to ruszyć teraz, żeby to kontynuować i w sumie nie wiadomo, co z tym <laughs> potem zrobić, ale będą karty do D&D, których można by pewnie użyć, nie wiem, więc tak. Aha, bazując na tych informacjach możemy stwierdzić, że Nori jest zaklinaczem, jeżeli dobrze pamiętam, chodzi nam o... No, po angielsku jest to sorcerer, ale oczywiście tłumaczenie u mnie kuleje, co niektórzy mogli się już przekonać, haha, podczas pewnej aktywności. Jeżeli nie wiecie, o jaką aktywność chodzi, to zajrzyjcie proszę na serwer na Discordzie, który podlinkuję w opisie. I jeżeli chodzi o ten serwer, jest to serwer artystyczny, który wystartował, nie wiem, 2 tygodnie temu tak naprawdę, więc jest to wciąż taki trochę świeży serwer, ale mimo wszystko jest tam nasza społeczność artystyczna, więc tak, jest bardzo miluszo, polecam. I tak, o czym my tu mówiliśmy? Jeżeli chodzi o alternatywne uniwersa w sensie ogólnym, po co one są? No, żeby mieć jakąś odskocznię, kiedy piszemy własny lore, kiedy piszemy własną historię, ponieważ ile razy można tłuc to samo? No jak długo można przysiąść przy tym samym? Ludzie potrzebują jakiejś różnorodności, bo inaczej popadają w stagnację, czy coś w ten deseń mam tu. Więc alternatywne uniwersa są po to, by eksplorować różnego rodzaju pomysły, żeby sprawdzić, to jest taka zabawa z naszą formą, więc mamy taką naszą formę, która jest naszą gliną i teoretycznie możemy robić z nią cokolwiek chcemy. Idziemy w danym kierunku, ale w pewnym momencie możemy stwierdzić, że a co by było gdyby? Kiedy sobie myślimy, co by było gdyby, możemy zacząć to eksplorować i w ten sposób, jeżeli stwierdzimy, że to alternatywne uniwersum podoba nam się bardziej, na przykład robi więcej sensu, jeżeli chodzi o charakter postaci, ponieważ postać podjęła na przykład inną decyzję, która bardziej zgrywa się z jej charakterem, a niekoniecznie z logiką ogólnego wszechświata, ale pasuje do charakteru, więc w sumie jest lepiej. Eksploracja i eksperymentowanie z naszymi kiełkami jest git, opłaca. Albo możemy stwierdzić, że w sumie ta część historii nam zupełnie nie pasuje, ponieważ tam W naszym alternatywnym uniwersum, gdzie nie ma tej części, to wszystko idzie jakoś bardziej tak płynnie, ponieważ czasami mamy problem również z pacingiem, czyli z tempem naszej historii. I niektóre historie mają całkiem sporo wypełniacza. Jeżeli mają całkiem sporo wypełniacza, to tego się dobrze nie czyta, nie ogląda, nie patrzy się na to dobrze. Tak, wiem, że w moim uniwersum jest całkiem sporo tego wypełniacza, który nie zalicza się do kanonu. Jak dzisiaj rysujemy, no to są to alternatywne uniwersa, więc to kanon nie jest, ale wciąż to robi jakiś sens. Jakiś, miejmy nadzieję. Więc to jest plus. I po takiej eksploracji możecie stwierdzić, że to alternatywne uniwersum już nie jest alternatywne, ale awansuje na kanon. Więc wiecie, awans bardzo fajna sprawa, ale trzeba to trochę przemyśleć, ponieważ kiedy ja nie wiem tak naprawdę, jak długo wy piszecie swoje książki, ponieważ ja... <laughs> Oj, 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 tutaj zaczyna się problem. Liczysz, ponieważ ała. Moje pisanie książek aktualnie nie istnieje. Rok temu wam już się żaliłam, że nie potrafię tego robić. Jedyne co robię, to to tak naprawdę co widzicie na YouTubie, więc sorry. Jak widać, eksplorujemy różne pomysły, ale żeby do czegoś, wiecie, żeby się tak ustawić, że tak to robimy, no to jest trochę średnio, bym powiedziała. Ponieważ robimy to w sposób taki, no kiepski, bym... No jak to inaczej nazwać? To, co robimy, w sensie to, co ja robię i wam pokazuję, jest dość kiepskie. Jedyne, co umiem robić, jak widać, to rysować jakieś głupie rysunki, które do niczego się w życiu nie przydają, ale próbuję, żeby to chociaż były moje ocki, okej? I wiecie, to jest jeszcze moment eksplorowania pomysłów, ja jeszcze nie wiem, co tutaj ma się dziać. Jedyne, co wam powiedziałam i co jest pewne, tak naprawdę to jest to, co znajduje się w filmach z LoreOC. Cała reszta to jedna wielka niewiadoma. Tak naprawdę tych niewiadomych jest tam masa, że równań jest po prostu za mało jeszcze. I ja nigdy nie byłam dobra w znajdowaniu równań, ja nie umiem matematyki, więc tak. Nie polecam, ale zawsze możemy próbować dalej. Fake it till you make it i jedziemy do przodu. A przynajmniej próbujemy. Także jeżeli chodzi o to wszystko, to zawsze możemy zadawać pytania. I co zauważyłam, to jeżeli eksplorujesz te różne pomysły i ktoś zaczyna zadawać ci pytania, to robi się łatwiej, ponieważ jeżeli ty pracujesz nad czymś przez bardzo, bardzo długi czas i to się liczy zarówno pisania, jak i rysunków, z tego co przynajmniej ja zauważyłam, tak było w moim doświadczeniu, więc co się wtedy dzieje? No, zaczynają wam się pojawiać takie klapki na oczach i skupiacie się na takim jednym elemencie, który wam się podoba i wszystko jest ładnie, pięknie, tęcza jest z tyłu, gwiazdki, nie wiem co robią gwiazdki, ptaszki śpiewają, jest wszystko ładnie, pięknie, dopóki ktoś nie zacznie zadawać pytań. Ponieważ kiedy ktoś zaczyna zadawać pytania, zaczyna się robić pod górkę. I możecie sobie pomyśleć wtedy z takiej szerszej perspektywy, to nie ma sensu. Co zrobić, żeby to miało sens? I żeby wyeksplorować różne pomysły, powstają nam alternatywne uniwersa. Nawet jeżeli są tylko chwilowe, nawet jeżeli trwają 5 minut tylko po to, żeby coś wymyślić, one i tak się pojawiają, one i tak się pojawiają, one i tak będą się pojawiać. A przynajmniej ja tak na to patrzę, mogę na to błędnie patrzeć, jednakowoż udawajmy, że ja mam rację. Przynajmniej teraz udawajmy, bo czasami gadam faktycznie głupoty, ale wiecie, to wszystko do eksploracji pomysłów. Więc tak. Więc jeżeli chodzi o tą pierwszą prackę, no to jest to Nouri siedząca na krześle. Stwierdziłam jednak, że to jest puste. Stwierdziłam, że ten rysunek jest pusty, to tło jest do wywalenia do kosza albo do wsadzenia pod prasę hydrauliczną, zrobienia z tego małej skompresowanej paczuszki i następnie zrobienia z tego frisbee, które wyrzucimy tylko po to, by już nigdy na to nie patrzeć. Więc stwierdziłam, że jest to puste, więc przynajmniej dorysujmy rączkę, taką prosimy, prosimy panią do tańca, daj rąsie, prosimy do tańca. O matko kochana. Ta dłoń przysporzyła mi tyle problemów. Matko kochana, nie mam bladego pojęcia dlaczego. Czyja jest to dłoń, możecie się, moi drodzy, domyślać. Albo wiecie co powiem wam, to jest dłoń Karady. Na tym niech się skończy. Ale anyway, nie chcemy słuchać o jakichś rzeczach, które mi się tu nie podobały, ponieważ było ich sporo. Jedyne, co mi się podoba, to górna część Nouri, ponieważ na dole ta sukienka przestaje mieć sens. Nieważne. Jeżeli chodzi natomiast o następny rysunek, to rysujemy set w lesie i wydaje mi się, że to może sygnalizować mały powrót do takich bardziej ilustracjowych, tak? Ilustracjowych, takich wiecie, pełnych rysunków, pełnych ilustracji, ponieważ będziemy robić tło. I to takie malunkowe, ponieważ jeżeli ja robię tło, to jeżeli jest to jakieś modern coś albo jakieś pomieszczenie, no to zazwyczaj mimo wszystko robię line art. Natomiast jeżeli jest to coś bardziej organicznego, jeżeli chodzi o na przykład las, o skałę, o tego typu materiały, to zazwyczaj po prostu Bierzemy pędzel, bierzemy nasz rysik i kilka pociągnięć pędzlem, nie martwimy się o czyste krawędzie, ups, tak, i po prostu kontynuujemy z naszym rysunkiem, tak żeby miał on dość organiczne kształty. I tutaj znowu się męczyłam z kolorem, ale to już pomijając. Ostatecznie co żeśmy zrobili, to ten stary trik, o którym ciągle mówię, czyli na samej górze warstw robimy nową warstwę, ustawiamy ją na kolor czarny i ustawiamy tą warstwę na tryb kolor. Co wtedy się dzieje? Całe nasycenie z tego rysunku jest odjęte, więc zostaje nam tylko i wyłącznie czarno-biały rysunek. Więc możemy zobaczyć, które elementy się ze sobą zlewają i matko kochana, kocham tą funkcję. Kocham to, że mogę sobie po prostu to włączyć, wyłączyć i mieć święty spokój. A przynajmniej wiedzieć, co poprawić. Więc no nie wiem. Ja już jestem absolutnie stracona, nie umiem rysować, jedyne co umiem to dawać. Jak już żeśmy zauważyli. Ale no cóż, rysujemy set. Jak już wspomniałam na samym początku, jest to fantasy AU i będziemy nieco to troszeczkę zmieniać, ponieważ powiedziałam, że Set jest mnichem, a tutaj ona wygląda na takiego łotrzyka, na takiego łowcę, co to są dwie różne klasy, wiem o tym, ale równie dobrze na skrytobójcę wygląda, więc to jest podklasa łotrzyka z tego co wiem. Mogę się mylić, ale mamciu kochana, uwielbiam D&D, nawet jeżeli o nim nic nie wiem, w sensie coś wiem, coś kojarzę i w ogóle mam coś fajnego, mam kostki. To jest mój upgrade, jeżeli chodzi o D&D. Mam dwa zestawy kostek, że tak to ujmę, są to mniej więcej takie dwa zestawy kostek. Jedne są takie marmurowe, drugie są takie fioletowe, więc wszystko pasuje. Anyway, uwielbiam kostki. Mam jeszcze takie stare sześciokątne. Matko kochana, sześciokątne są sześcienne. <laughs> O mamciu. Dobra, nieważne. O, pierścionek. Plus jest taki, a w zasadzie minus jest taki, wszystkie pierścionki są na mnie za duże. Jej. <laughs> Czemu jest to trzymane w pudełku po igłach? Odpowiedź brzmi, spodziewajcie się niespodziewanego. Zawsze. Motto życiowe. Tak czy inaczej, wracając do D&D. Zgubiłam się znowu z tematem, matko kochana. Ja tak leję tą wodę, że nawet nie wiem już co leję. Po prostu słowo tak. Anyway, stwierdziłam, że hej, skoro Set jest po trochu mnichem, a po trochu tutaj nie wygląda to jak mnich, to równie dobrze można zrobić multiklasę. I to jest ten moment, gdzie mój mózg się zupełnie wyłącza, ponieważ jeżeli chodzi o robienie multiklas, no to wiecie, ładujesz kilka poziomów tutaj, ładujesz kilka poziomów tutaj, wow, rezultat. Nie mam bladego pojęcia, jak to robić, ponieważ ledwo ogarniam podstawowe klasy. Ale mamy internet, więc jeżeli chcecie zrobić alternatywne uniwersum, to równie dobrze możecie przekonwertować swoje postacie na postacie do D&D I wtedy zacząć grać ze znajomymi, co jest świetnym pomysłem na eksplorowanie historii. Można na tej podstawie napisać książkę, można na tej podstawie napisać komiks, historię, cokolwiek tak naprawdę. Czy nie powstała kreskówka na podstawie jakiejś sesji D&D? Nie wiem. Tylko słyszałam o tym, nie oglądałam tego, nawet jeżeli coś takiego istnieje. Ale mówię wam, czasami ciężko się wczuć w rolę postaci, jeżeli masz dany typ osobowości. I mamciu, nie chcę wchodzić w te czteroliterowe typy osobowości, te MBTI, ale jeżeli powiedzmy próbujesz grać postacią, która ma zupełnie przeciwny charakter do twojego, no to oddaj swoją postać jakiemuś znajomemu, może to pójdzie lepiej i będzie bardziej prawdziwe, bo jako ta osoba, która kreuje ten świat, ty masz jakiś cel. To jest takie bycie bogiem świata, ale twoje postacie mają własną wolę, więc albo pójdą z tym planem, albo zaadoptują goblina, założą karczmę i będą mieli szczęśliwą rodzinę, a nie jakieś ratowanie świata. No kto by się tego spodziewał? Ludzie są różni. I zawsze wszystko idzie po myśli naszego stwórcy. Dlatego takie odgrywanie scen, odgrywanie historii z innymi osobami, które, że tak to ujmę, grają waszymi postaciami, może być bardzo budujące. Więc no, mówię, to mogłoby się ciekawie skończyć i no mamcie, jeżeli robicie historię, proszę róbcie jakieś tabelki albo notatki, bo ja nie mam tego praktycznie wcale i cierpię. Także nie popełniajcie mojego błędu. Róbcie tabelki, notatki i inne notesiki z waszą historią, bo zginiecie, bo będziecie zgubieni. W sensie ja już jestem zgubiona i wątpię, bym wyszła z tego bagna. Ale pomarzyć zawsze można. Zawsze można pomarzyć. Ale to tylko pomarzyć, bo tutaj rozgrzeszenia nie będzie. Wszyscy idziemy do piekła. W sensie, może nie wszyscy, może nie wszyscy. Widzę co najmniej kilka osób z was, które nie pójdą do piekła. Ale ta część, która z nas już się tam znajdzie, proszę zróbmy jakiś artystyczny kącik nam sobie. Będzie fajnie, obiecuję wam. Anyway, obstawiam, że wszystkie nasze ryski są gotowe, więc lecimy do podsumowanka. Także nasze wszystkie rysuneczki są skończone. Uwaga, uwaga, rysunek numer 1, przedstawiający Nori proszoną do tańca przez Karadę. Co kto lubi, jeżeli chodzi o shipy, nie mam bladego pojęcia, jak to będzie w tym uniwersum. Prawdopodobnie nie będzie, ponieważ nie umiem pisać romansów, ale rysunek może być, uważam. Poza faktem, że sukienka troszeczkę nie robi sensu. Anyway, drugi rysunek, który wygląda w ten sposób. Troszeczkę, że tak to ujmę, jest nabazgrolony ten las, ale obiecuję, że niedługo będzie jakiś lepszy rysunek, haha, jeżeli chodzi o tła, które są malowane. Także To jest moja obietnica na przyszłość, ale nie wygląda to chyba aż tak źle. Myślę tylko, że set tutaj jest za duża i trzeba było ją skurczyć. Tak squish. Także to były dwa rysunki. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i wejdźcie na nasz serwer na Discordzie. Link jest w opisie i w przypiętym komentarzu. Także hej, jeżeli Wam się podobało, możecie zostać na dłużej. <laughs> Na dłużej. Także do zobaczenia i pa pa!